Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób robić S E O dla swojej strony internetowej budżetowo i oszczędnie, a jednocześnie, żeby maksymalizować efekty, które, które możecie osiągnąć z wyników organicznych i, i żeby przynosić ruch, który będzie konwertował dla Was, czyli będzie po prostu sprzedawał, będzie przyciągał użytkowników, którzy będą zainteresowani wykupieniem Waszych usług czy zakupem Waszych produktów. Na początku bardzo krótki wstęp. Zapraszam do subskrybowania kanału, bo jak widzicie, materiałów jest coraz więcej i, i będę wdzięczny za każdą subskrypcję, też za lajka, ponieważ to pozwala algorytmom YouTube'a pokazywać moje wideo, moje filmy szerszej grupie odbiorców. I podobnie jest z lajkami czy z komentarzami, które zostawiacie, także mega, mega będę wdzięczny za to. I jeszcze, jeszcze jedna mała mm, dygresja. Chciałem na początku pogadać trochę o case study, które są dosyć, um, chyba są takim stałym ele- elementem e, agencji czy też freelancerów, którzy pokazują to w internecie. I chciałem krótko to skomentować, w jaki sposób taka osoba, która z pozycjonowaniem ma trochę mniej wspólnego, bardziej prowadzi biznes, jak może się do tego odnieść, jakich efektów może się spodziewać. Słuchajcie, bo też ostatnio też być może, w sumie nie wiem też, jaki jest tego powód, ale klienci też gdzieś się do mnie zgłaszają i informują o, o tym, że te efekty nie przychodzą, których oni by się spodziewali. A o dziwo dzieje się to po bardzo krótkim czasie, typu na przykład trzy miesiące współpracy. Czyli tak realnie w przypadku S E O to jest bardzo, bardzo krótki okres, uważam, i oczywiście tutaj pewnie część, chociaż też myślę, że nie, niewielu specjalistów będzie z tym polemizowało, że, że w trzy miesiące można zrobić dobry wynik. To zależy od projektu oczywiście, bo słuchajcie, te case study, które gdzieś tam znajdziecie, zwykle dotyczą takiej specyficznej sytuacji, kiedy strona jest już mocna, ma autorytet w, w oczach Google'a, to znaczy, że jest, jest stroną z renomą, powiązana z marką, istnieje od wielu lat, ma na przykład mocne linki, a problemem tej strony są aspekty techniczne albo brak po prostu kontentu, brak treści na dane usługi. I teraz najłatwiejsza sytuacja dla specjalisty S E O, i tutaj wyniki są piorunujące i są bardzo szybkie. Ja też y, Być może Wam to pokażę. Musiałbym tutaj po prostu część rzeczy powymazywać dla tych projektów, więc sporo pracy by mnie ewentualnie przy filmie jeszcze później czekało. Natomiast zobaczymy jeszcze. Teraz jeszcze chwilkę przemyślę. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że tak naprawdę w ciągu gdzieś, nawet ostatni mój projekt, gdzie dodałem bardzo dużo podstron w ciągu jednego dnia, w ciągu może dwóch, trzech, bo to też były trzy partie takie. I realnie nawet nie były to wysokiej jakości podstrony, to znaczy takie, które miałyby super unikalny content i tego typu treści. To były po pierwsze rzeczy część, albo częściowo wygenerowane z użyciem ChatGPT. O tym tutaj zobaczycie w tym filmie, tutaj zaraz Wam wyświetlę, bo nagrałem oddzielny film o, o ChatGPT, jak z tego realnie korzystać. I tak też zrobiłem, a częściowo były to takie rzeczy jakby typowo komercyjne i sprzedażowe, czyli zbudowałem stronę, w której już uzyskałem autorytet od Google'a, miałem treści użyteczne dla użytkownika i dodałem tą część jakby komercyjną. I tutaj wyniki były bardzo szybkie, to znaczy pozycje zostały uzyskane w ciągu nawet, w ciągu tego samego dnia, w ciągu następnego dnia, w ciągu kilku następnych dni, bo tam jeszcze te wyniczki, wyniki trochę się różnią w zależności od y, jakichś update'ów czy data center, jak to, jak to bywa. To znaczy jednego dnia gdzieś troszkę dalej ta strona, później wraca. One jeszcze nie są stabilne. E, Od razu powiem, że nie było to top trzy czy top dziesięć. To jest, to są konkurencyjne frazy, bardzo konkurencyjne. Były to pozycje raczej różne. jedenasta, osiemnasta, dwudziesta pierwsza, ósma, ale nawet trzydziesta któraś, czterdziesta siódma, ale te wyniki zostały bardzo szybko uzyskane, niemniej jednak tak naprawdę wystarczyło dodać content i, i już to robi robotę i tak samo w narzędziach zewnętrznych, czy to gdzieś tam w Senuto przy update'cie po prostu widać, widać jedynie wzrost. I to Wam też pokażę, a to, to jest taki obraz zaciemniony, tak jak mówię, w większości sytuacji, kiedy na przykład macie nową stronę, przy której nic nie robiliście i nagle mm, ktoś Wam mówi, że pomoże Wam w tym, żeby zaistnieć w przeciągu trzech miesięcy, osobiście w to nie wierzę. E, pozycjonowanie się opłaca, ale nie opłaca się w ciągu trzech miesięcy. To, to jest bardzo, albo to jest przykład po prostu dużego szczęścia, albo jakichś działań wykraczających poza bezpieczne najczęściej. E, Bo po pierwsze linki zdobywa się raczej mm, Jakimiś partiami też nie od razu nie, nie, nie zdobędziemy jakichś tam powiedzmy trzystu linków dla nowej domeny. Byłoby to działanie ryzykowne, więc to się robi stopniowo. Co do kontentu pewnie można by było i tak jak mówię, jeżeli macie uzyskaną, e, uzyskany autorytet, markę, macie dużo linków, Google uważa waszą stronę za wartościową, wtedy S E O da dobre efekty, tak? Bo wystarczy wam specjalista S E O, który wam powie, e, jaki content tworzyć, być może nawet też e, będzie cały czas taką osobą pośredniczącą pomiędzy copywriterem czy, czy edytorem w przypadku użycia jakiejś technologii. I to da super efekty, bo opublikujecie dodatkowe treści, których brakuje w waszym serwisie i one zaczną rankować, zaczną pojawiać się wysoko w Google i wtedy najczęściej właśnie case study będą dotyczyły takich sytuacji, kiedy pojawia się specjalista S E O, mówi, opracowuje content plan i ten content plan jest tworzony i tym samym pozycje mm, są osiągane po prostu, nie? Pokażę Wam też, za chwilkę się przełączę w jakieś narzędzia, pokażę Wam, jak to wygląda. Też oczywiście ja ostatnio obserwuję duże, duże działania jakichś konkurencyjnych, nie chcę tutaj firm, nie chcę wymieniać z nazwy, bo tutaj też gdzieś dostałem od klienta taki przykładowy audyt klepany na kolanie z, z wieloma błędami. Słuchajcie, w większości sytuacji po prostu jakby ta osoba z zewnątrz nie ma, nie ma dostępu do tak właściwie do całej ścieżki, będzie Wam e, obiecywała złote góry. Trzeba z tym, trzeba na to patrzeć jakby z, z przymrużeniem oka i ostrożnie, bo tak jak mówię, większość tych case study to dotyczy właśnie takich specyficznych sytuacji. Oczywiście przekrój jest różny klientów i w większości, jednak większość sytuacji jest taka, że klient mało, mało, czy, czy wy mało po prostu robiliście wcześniej na stronie, a chcielibyście teraz to podgonić. I, i oczywiście w Google Ads to jest prosta piłka, bo, bo uruchamiamy kampanię, one nawet jeżeli nie są zoptymalizowane na początku, to stopniowo będą i efekty nawet są od pierwszego dnia widoczne. A w pozycjonowaniu tak nie jest, nie? To jest często dopiero początek, to jest droga, która daje efekty, ale nie daje efektów szybko. Dobra, pokażę Wam coś. Zwinę się tylko na moment tutaj trochę bardziej. Sorki, to nie tak. Nie ten ekran. Dobra. E, dobra. To są ostatnie trzy miesiące działań jednej z moich stron, które mogę gdzieś tutaj pokazać, Wam zaprezentować. E, jak widzicie, hmm, to jest przyrost.
Jest to przyrost gdzieś tutaj od stu kliknięć dziennie do nawet pięciuset, to gdzieś też rotuje, to nie jest tak, że, że nagle zdobędziecie pozycję i ta strona będzie tylko rosła, bo w pozycjonowaniu to jest tak, pokażę Wam za chwilę, jak to wygląda, bo to jest aktualnie to, co widzicie, to jest Google Search Console i to jest łączna liczba kliknięć i łączna liczba wyświetleń w przeciągu ostatnich trzech miesięcy. Tak wygląda to realnie. Pokażę Wam teraz, <clears throat> jak wygląda to w przypadku dwunastu miesięcy. To jest ciekawa rzecz. Hmm, dobra. Jeszcze sekundkę. Dobra. E, już to widzicie. Tak to wygląda, czyli to wynika z, z trendu, z sezonowości tej usługi, którą oferuje ta strona, ale nie tylko. Jak widzicie, tutaj tak naprawdę wynikałoby stąd z takich suchych danych, że, że były prowadzone niekoniecznie dobre działania, a tak nie było. Ten, ten wzrost czasem jest nawet tutaj widoczny dopiero po pewnym czasie. Tak jak mówię, ma to związek z sezonowością, ale nie tylko. I też widzicie, tak naprawdę gdzieś ta strona w dwa tysiące dwudziestym drugim roku praktycznie nie miała kliknięć i zobaczcie, gdzieś tak naprawdę to potrw-, trwa już rok, cała operacja, czyli dosyć sporo i tak uważam, że realnie gdzieś, gdzieś um, można by było o tym myśleć. Natomiast ja obserwuję, że w przypadku tych nowych domen jeszcze ta sytuacja jest jeszcze trochę e, trudniejsza. To była domena stara, która gdzieś sobie żyła, trochę swoim życiem, trochę nie. A, a gdzieś, gdzieś zacząłem nad nią pracować w kontekście treści użytecznych dla użytkownika, gdzieś tam właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w okolicach bodajże gdzieś tam maja. E, chciałem Wam pokazać, chociaż to Wam też nie, niewiele pokażę, bo nie chciałbym pokazywać tutaj konkretnych fraz. E, natomiast, tak jak mówię, te strony, które zostały dodane i to nie, nie jest super wartościowa treść, one natychmiast zaczęły rankować. Wynika to z autorytetu po prostu e, domeny, wynika to z linków wewnętrznych, które automatycznie są zostawiane, czy tam jeszcze ręcznie mm, były przeze mnie dodawane.
I tak to wygląda odnośnie właśnie tej sytuacji. Najtrudniejsza sytuacja jest w przypadku nowych stron, kiedy startujecie z projektem, nie macie żadnej historii i, i, i od czego wtedy zacząć? To bym chciał kilka słów powiedzieć. Od czego ja bym obecnie dzisiaj zaczął? Ja bym zaczął jednak, wiem, że jest yy, zasadniczo specjaliści S E O dzielą się na zwolenników kontentu i zwolenników linków. Yy, Content to, za content uznaję też architekturę treści, czy, czy całą strukturę serwisu. I ja raczej bym się zaliczył do tych entuzjastów contentu, nawet pomimo, pomimo technologii A I, która gdzieś się rozwija bardzo mocno i bardzo mocno na pewno uderzy w nas. I w kontekście tego, co bym mógł powiedzieć, ja bym się skupił na, w takiej sytuacji, skupiłem się na, przede wszystkim na rozwoju kontentu, czyli zacząłbym budować stronę i tutaj mam na myśli e, całą strukturę informacji na stronie, jak, jak ją poukładać, jak poukładać kategorie, subkategorie, w jaki, zrobi, w jaki sposób zrobić to rozsądnie, po to, żeby do następnego kroku mieć gdzie linkować i, i dokąd te linki zdobywać. Wtedy po prostu będzie to, będzie to też łatwiejszy proces. Więc zbudować strukturę całą serwisu, architekturę tych treści, pokrywać tematy w kolejnych takich podkategoriach czy, czy mniejszych niszach, czyli osobiście nie szedłbym bardzo ogólnikowo, tylko najpierw starałbym się pokryć jeden konkretny temat. W przypadku, kiedy, kiedy ta strona nie będzie mogła odpowiadać na, na pytania różnych użytkowników, a tak jest najczęściej w przypadku sklepów, w przypadku jakichś agencji, które wykonują różne usługi, to myślę, że mocno bym był za tematem postawienia bloga osobnego, który byłby w stanie pokrywać te intencje informacyjne użytkowników, bo komercyjne będą czy transakcyjne będą pokryte przez te właśnie zakładki usługowe. Tak bym od tego zaczął, a w dalszym etapie oczywiście, jeśli chodzi o pod, pod pojęciem kontentu, mam na myśli też całą architekturę, czyli jak poukładać adresy U R L, jak linkować je do siebie, jak, jak całe linkowanie wewnętrzne poprowadzić w serwisie, jakie rzeczy linkować w menu głównym, co będzie widoczne na mobilu.
Takie wszystkie rzeczy, od tego bym zaczął. E, osobiście mm, w zależności ile czasu Wam zajmie przygotowanie takiej strony, ale chyba byłbym bardziej zwolennikiem tego, żeby odpalić y, z wysokiego pułapu, czyli w momencie, kiedy ta strona będzie w dużej mierze gotowa. Wstrzymałbym się chyba na, ze startem takiego półproduktu. O ile nie macie bardzo dużego ciśnienia i nie chcecie tego linkowania zaczynać już teraz, bo potrzebne Wam są efekty. Czyli przede wszystkim zadbajcie o content, o, o całą architekturę informacji w takim wypadku nowej strony, a potem dopiero linkowanie. Jeśli chodzi o takie strony, które były gdzieś tam zaniedbane i sobie stały, no to też możecie sobie zweryfikować ich wartość w oczach Google'a, dodając jakiś artykuł, czy z, w zależności od konkurencyjności możecie sprawdzić po pierwsze, kiedy on będzie w indeksie, kiedy się pojawi w indeksie, czy w ogóle. Jeśli nie, to, to możecie spróbować tą podstronę zindeksować przez Google Search Console, zgłaszając prośbę o indeksowanie. Dla takich bardziej zaawansowanych osób, które po-, potrzebują tego robić na większą skalę, to polecam na przykład Indexing A P I. Są jeszcze indeksery oprócz tego, chociaż ich z uwagi po prostu na koszty używa się raczej do indeksowania linków zewnętrznych, czyli w momencie, kiedy wykupujemy artykuł sponsorowany, on nadal nie jest, nie jest widoczny w Google na przykład. Więc tak to wygląda. Możecie właśnie dzięki temu zweryfikować sobie, czy wasza strona ma autorytet, dodając na przykład taką zakładkę czy podstronę o różnych, o różnej konkurencyjności fraz i zobaczyć, czy ona będzie gdzieś tam się pojawiać po jakimś czasie na te frazy, które mogłyby Was zainteresować. Tak jak mówię, w przypadku nawet jeżeli napiszecie najlepszy content na nowej domenie, to, to raczej jest mało prawdopodobne, że on gdzieś się pojawi wysoko i prawdopodobnie nie, nie sprawi to, że pozyskacie wejścia. Tam jest, to jest cały proces, który polega na zbudowaniu swojej marki i swojej, po to, żeby Google też, intencją Google nie jest to, żeby, żeby wysoko umieszczać strony, które są zupełnie nowe i których jakość jest wątpliwa na starcie jednak, bez tej renomy, więc wszelkie informacje, które mogą Was związać z realnym produktem i z realną wartością, są bardzo, bardzo mm, oczekiwaną rzeczą na, na Waszej stronie.
Dobra, dzisiaj nie chciałbym się już bardziej rozwodzić, bo i tak trochę, trochę poszedłem za daleko w różne strony. Mam nadzieję, że to Wam gdzieś tam wyjaśniło Wasze bieżące problemy, może Was nakierowało na odpowiedni, na odpowiedni szlak. Być może pojawiło się też więcej wątpliwości kolejnych, tak mam nadzieję, że będę je pokrywał w kolejnych wideo. Tymczasem jeszcze raz przypominam o linkowaniu, o, o lajkowaniu wideo, o subskrybowaniu kanału, o zostawieniu komentarzy, czy to krótkich, czy dłuższych, jeśli macie ochotę, to jest dla mnie motywacja. Dzięki Wam za te wszystkie rzeczy, które robicie i, i, i dzięki, że jesteście. Cześć, trzymajcie się, do następnego razu.